Dzień dobry Państwu, jesteśmy na stronie Artur Myślnik Prezydent i dzwonimy do mojego pełnomocnika wyborczego.
Halo?
A, cześć Sabina, Sabrina, Norbert.
No witam ciebie, witam ciebie.
Słuchaj, i co powiedz, już jesteś po wyborach?
No. Nie, ja jeszcze jestem, jeszcze jestem teraz obecnie, bo jadę później do czterech komisji jeszcze.
Czterech komisji?
Po protokołu, nie?
No. Ale jak czterech komisji?
No.
Do jakich czterech komisji?
Po protokoły.
Protokoły?
Tak.
No ale co, będziecie je fałszować, czy co?
Ja pie- no nie, po prostu muszę dowieść protokołu do P K W.
No ja wiem, ale wiesz, co robi P K W. Przecież będą tak samo przerabiać to wszystko, przecież oszustwo.
Ale to się i tak wybory będą unieważnione.
Ale będą, ale przecież wszyscy mówią, że będą fałszować listy.
Ja tak jeden powiem, że mam...
Mówią o fałszerstwach. Na sto tysięcy wczoraj mówili o fałszerstwach yy, w tym, w telewizji.
Nie, nie. Co to opowiadasz? Jakie, jakie sto tysięcy? Nie tam około, e, do widzenia, czterysta pięćdziesiąt tysięcy około osób nie głosowało. Słucham?
No, rozumiem.
czterysta pięćdziesiąt tysięcy osób prawdopodobnie nie głosowało. Ja nie skarbię w głowie, to mam problem.
No właśnie, a powiedzą, że jest, a powiedzą, że jest bardzo dobra frekwencja i to wszystko zawyżą po to tylko, żeby wygrał jeden. Zgadza się?
Ale więc ja się nie będę wypowiadała, bo ja nie mogę, nie na ten temat, bo są ludzie, nie? To wiesz, no.
No teraz, teraz nie możesz, ale tak prywatnie od siebie powiedz, co uważasz y, odnośnie tych, tych wyborów.
Ja nie mogę. Tak, ale uważam, uważam, że tak, tak, uważam, że tak.
Bo rozmowa leci na, rozmowa leci na żywo.
I sama powiedziałam, że sama...
Rozmowa leci na żywo.
Nie, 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 przepraszam bardzo, to nie za bardzo. Akurat teraz to nie. Tego nie, tego nie, bo powinieneś to powiedzieć na samym początku, ja teraz nie mogę.
A...
Ja mogę porozmawiać dopiero o godzinie piętnastej udzielić akurat wywiadu, żebyś to puścił, nie?
Rozumiem. Tak, rozumiem, ale nikt naprawdę nie wie, jak wyglądasz. Ale ja mam takie jeszcze jedno ostatnie pytanie.
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, o piętnastej.
O piętnastej mnie nie będzie. Dziękuję. <laughs> No, widzicie Państwo? Tak się to wszystko kończy, bo wiadomo, że jeden może tylko zwyciężyć. Wiadomo, że tak naprawdę obojętnie, który by zwyciężył, to i tak do niczego nie dojdzie, ani nie będzie poprawy sytuacji, ani gospodarczej, bo nikt z tych kandydatów nie mówi o tym, żeby zaniżać podatki, a tylko mówią o tym, żeby utrzymać to wszystko i żeby dawać, dawać, dawać i dawać. A co przedsiębiorcy mają im dać, skoro ta władza w ogóle nie idzie naprzeciw wyborcom, żeby im pomóc, żeby zaniżyć podatki, tak jak ja mówiłem w telewizji w Realu szesnastego grudnia, żeby zjechać na piętnaście procent, a w następnym roku rządzenia na dziesięć albo na dwanaście procent. Tak mówił Artur Głowacki i ja to potwierdzam tylko i wyłącznie.